Cześć, witam Was w drugim odcinku z serii z Islandii. Tego dnia wyruszyliśmy jeszcze o zmroku, około 8 rano. Kierujemy się na wschód wyspy, tam mamy nocleg, teraz będziemy mieszkać w innym domku. Co do motoryzacji, to jest naprawdę bardzo dużo wpływów amerykańskich. Przede wszystkim bardzo dużo pick-upów, które są dodatkowo przerobione, by jeździć w warunkach zimowych, oraz wiele innych aut charakterystycznych dla amerykańskiej motoryzacji, jak na przykład vany bądź karetki. Naprawdę piękne kształty ma ten Ram. Następnie ruszyliśmy w kierunku wschodniego wybrzeża wyspy. Tam spędzimy najbliższych kilka dni. Po drodze zatrzymaliśmy się na czarnej plaży. Nasypało sporo śniegu, więc nie widać do końca tego czarnego piasku, ale i tak te widoki są naprawdę piękne.
Byliśmy 3 dni temu na tej czarnej plaży, a teraz jedziemy na drugą stronę wyspy w kierunku lodowca.
Raczej jest to niecodzienna opinia, ale ta śnieżna pustynia, wszędzie lód i dosłownie nicość, trochę skał, raz na 10 minut minięty samochód naprawdę robi ogromne wrażenie. Dodatkowo ta prędkość, że się pędzi taką drogą 100 na godzinę i czuje się w miarę bezpiecznie, bo są kolce w oponach i to robi ogromną różnicę w przyczepności. Następnie udajemy się w kierunku lodowca. Jest to największy lodowiec w Europie, jeden z największych na świecie.
No, jesteśmy na lodowcu. To na w przodzie. To jęzor lodowcowy. Ciekawostka, lodowce wędrują. Z tego co pamiętam, to kilka centymetrów w ciągu roku. Tu on się chyba ogólnie topi trochę. Wiecie? A tam jest dalsza część. Ogólnie to jest diamentowa plaża. Ona jest czarna. Czarny piasek, jego tam dalej będzie dopiero widać przy wodzie. I tu są kryształy, te diamenty, czyli kawałki lodowca. Jak się przyjrzycie, do tego jest chuj. To wszystko jest takie większe. To też jest zamarznięty lodowiec. No tu są takie bycze te kawałki. Zaraz podejdę. A tutaj będzie w sumie tam jest najładniejszy chyba.
Tu są dwa takie. O, myślę, potężne sztuki. O, i tu nawet widać ten czarny piasek tutaj. O, i czarny piach też jest widoczny.
Już prawie ciemno, ale my już niedaleko naszego noclegu, na którym się zatrzymamy przez najbliższych kilka dni.
Testujemy islandzki ser z miodem i z orzechami. I są takie grzaneczki do tego. O. Dobra. Aczkolwiek mógł być bardziej słony. Hamburger z jelenia. Czy z jelenia? Tak. Z renifera, <laughs> nie z jelenia.
A porożna, porożna.
Nie no. Z renifera, zaraz testujemy. Nie no, taki malusi. 150 to oszukane.
Czy ty sobie tutaj dajesz?
Ale spoko, dobre. Bułka słaba, ale mięso dobre.
Tak.
Kleinur, czyli takie islandzkie pączki. Bita śmietana, karmel. No i takie wywinięte między faworkami a pączkami, coś takiego.
Dobra.
I boróweczka amerykańska. A i tutaj karmelek. Generalnie zmiany pogody ogromne. Pojechaliśmy na wschód wyspy, 5 stopni 6 na plusie. Czyli ogólnie prawie 30 stopni różnicy żeśmy doświadczyli podczas 6 dni do tej pory. Także masakra. A no, ile ma wyspa? 100 tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli 1/3 Polski. No to u nas takich różnic też nie ma. Wydaje mi się, że dużo szczęścia, ale no dalej. Można powiedzieć, że jakbyśmy byli w jakimś październiku czy listopadzie, czyli no fajna sprawa, bo raczej nie będziemy w październiku lub w listopadzie, więc doświadczyliśmy też i takiej pogody. Leje od wczoraj, 6 stopni już ponad 24 godziny, dzisiaj też tak będzie. Cały śnieg się tutaj stopił, tylko mniej było. Na południowym zachodzie było dużo więcej. Tutaj jest dużo mniej śniegu. Znaczy dużo mniej było, teraz już w ogóle go nie ma. Teraz w ogóle pokażę, jak kolce wyglądają w tych oponach, bo to zajebistą robotę robi na śniegu i tak dalej. Giga to robotę robi. Nie wiem, czy to jest... Nie no, chyba widać.
A teraz to już prawie wiosenne warunki. Ale jutro już z powrotem wracamy na jedną część wyspy. To wydaje mi się, że to po prostu to ciepłe powietrze to jest w Polsce między innymi, że to przyleciało tutaj akurat wschód wyspy, więc miejsce by się całkowicie zgadzało, bo 6 stopni, w Warszawie 18, także łączy się to w całość wszystko generalnie, jeśli chodzi o to, że tu jest tak ciepło w tym miejscu, bo równolegle w tym miejscu wyspy, tam Selfoss, Reykjavik i tak dalej, gdzie byliśmy wcześniej, to teraz jest normalnie minus 10 stopni, więc no 16 stopni różnicy. Tutaj deszcz, tam mróz. Idziemy w kierunku wodospadu. Zupełnie inaczej to wszystko wygląda, jak się śnieg potopił. Jakaś tam namiastka wiosny lub jesieni. Na pewno warto tutaj w lecie też przyjechać, to jest pewne. Jest na pewno zupełnie co innego do zobaczenia. W sensie te same rzeczy, ale zupełnie inaczej wyglądają. No i też tutaj w zimie kilka rzeczy było niemożliwych do zobaczenia. No ale za to na przykład zorza w lecie to jest niemożliwe, także w ten sposób to działa. No tu z drogi wyczailiśmy wodospad. Troszkę żeśmy poszli, bo to generalnie podmokły teren. Rzeczka i tak dalej. Ale kurwa, po coś kupiłem buty zimowe, żeby łazić po wodzie i się nie bać. Tu jest wodospad, a tu moje flaczki. A dres to nie wytrzymał. Pierdolę się w tamten śnieg. <laughs> Ale buty nie przemokły. Także dobry sprzęcior. Zdał egzamin. No, lekki tor przeszkód jest. <laughs> O. Dobra, i hopsa. O. Udało się.
Zatrzymaliśmy się, żeby się zmienić. I patrzcie, jaki fart, renifery. One są albo młode, albo po prostu samice. Jest też taka opcja, bo bez poroża. Ale no na 100% to jest renifer. Tu dużo ssaków nie ma generalnie, więc mała szansa, że to jest coś podobnego. Ale renifery na pewno są i one nie są tutaj naturalnie występujące, tylko chyba 200 lat temu je tutaj sztucznie przywlekli. I właśnie tutaj na południu wyspy jedynie ostało się ich trochę. No, 6 godzin jazdy na lotnisko. Po drodze jeszcze zahaczamy o lodowiec, tam jeszcze kilka rzeczy zobaczyć.
Czeka nas cały dzień podróży na lotnisko. Samochód musimy oddać o godzinie 22, także zapas mamy dosyć spory, ale planujemy się jeszcze zatrzymać na przystanek przy lodowcu. Przy tym samym lodowcu co jechaliśmy w tamtą stronę, aczkolwiek tutaj, jak widzicie, jest troszeczkę inna pogoda i liczymy na to, że to będzie wyglądało zupełnie inaczej. Według mnie, jak nie ma śniegu, to wygląda dużo lepiej, także jestem ciekaw, jak to w ogóle wygląda w lecie, gdzie jest całkowicie zielono i jeszcze większy kontrast jest.
To jest ta sama diamentowa plaża, co wtedy ostatnio byliśmy, tylko ona wtedy była zaśnieżona, teraz się śnieg stopił i mam wrażenie, że dużo lepiej to widać. Widzicie, czarny piasek i kawałki lodowca. Dużo lepsze wrażenie to robi jednak, jak jest tak jak dzisiaj roztopiony ten śnieg.
Zostawiam Was z widokami z trasy. Zauważcie, jak się zmienia krajobraz. Im bliżej jesteśmy lotniska, im bliżej jesteśmy zachodu, tym więcej śniegu. Także dosyć dynamicznie się ten krajobraz zmienia. Co do wyjazdu, no to jestem bardzo zadowolony z Islandii. To jest mój pierwszy pobyt na tej wyspie. Na pewno kiedyś wrócę tutaj latem. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o zimę i lato na Islandii, to mam wrażenie, że to są zupełnie dwie twarze. Także, tak jak wspomniałem, na pewno wrócę tutaj kiedyś w lato. Jest troszeczkę więcej rzeczy do zobaczenia, ze względu na to, że cała wyspa jest wtedy dostępna, żeby ją przejechać. Tutaj w zimie była kilka dróg pozamykanych. To były bardzo intensywne, ale przyjemne 7 dni. No i do zobaczenia za 2 tygodnie z następnym filmem. To będzie vlog już z innego miejsca. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.